W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora ponownie mamy dużo roboty i pierwszą rzeczą, którą chciałbym wam pokazać, to chyba aktualnie najlepsza metoda na gemy, na której da się zarabiać miliony w ciągu kilku minut. Zobaczcie tutaj te wiaderka. Mam dwa wiaderka i one są warte 161 tysięcy gemów i te dwa wiaderka zdobyłem w ciągu, nie wiem, 20 sekund. Zaraz zresztą sami zobaczycie. Bierzemy sobie wiaderko kolejne i ja sobie zrobiłem już taki spot. Ogólnie tutaj ta kopalnia nie jest jakoś szczególnie dobra, ale jest pewna rzecz, która jest dobra, czyli właśnie to paliwo. Jakby ja sobie tutaj takie wejście zrobiłem do pewnej miejscówy właśnie. Jakby ogólnie jeszcze nie wiem, jak ta miejscówa do końca działa, czy to jest losowe, czy to w jakichś konkretnych miejscach jest, ale zresztą zaraz sami zobaczycie. Tutaj sobie schodzimy i tutaj mamy właśnie spot z tym paliwem, no i po prostu napełniamy sobie takie wiaderko, cyk i mamy 80 tysięcy gemów. Wychodzimy z kopalni, wchodzimy z powrotem i mamy kolejne wiaderko i znowu idziemy sobie tutaj, w sumie to tu jest wejście do tego mojego sekretnego pomieszczenia w tej kopalni, sobie znowu tutaj schodzimy, no i tutaj znowu sobie wchodzimy do tego pomieszczenia, cyk, nabieramy i mamy kolejne 80 tysięcy gemów i zobaczcie, ile tego jeszcze tutaj jest. Tutaj jeszcze mamy, tu jest, nie wiem, 4, 6, tutaj jeszcze 4, czyli mam jeszcze 800 tysięcy gemów do zebrania. Dobra, zbieram to wszystko i musimy wyczaić metodę, jak znajdywać takie ukryte pomieszczenia, bo to jest mocne. Jakby ogólnie teraz już mam emeraldową łopatę, musimy sobie też najlepszą łopatę ogarnąć, żebyśmy na sam dół się dokopali, bo nie jestem pewny, czy na samym dole nie jest więcej takich właśnie ukrytych pomieszczeń. Dobra, tylko teraz jeszcze napełnię sobie 10 tych wiaderek. Mam nadzieję, że zdążę, bo ogólnie ta kopalnia co jakiś czas też się zawala. Dobra, kolejne wiaderko, już chyba 4 wiaderka mamy. Dobra, i teraz napełniamy ostatnie wiaderko i zajęło mi to dosłownie 2 minuty. Zaraz sami zobaczycie, ile będę miał wiaderek. Jakby ogólnie nie wiem, jak te pokoje działają, no bo to jest tak jakby, nie wiem, sekretne miejsce, taka sekretna dziura. Tutaj widzicie, wszystko jest ciemne, a tutaj jest inny kolor i nie wiem, czy to działa tak, że po prostu się respi w losowych miejscach, czy to się może zrespić gdzieś na dole, bo zobaczcie, że tutaj jest dalej normalna kopalnia i tu po prostu jest taka dziura. I czy tutaj w ogóle dalej da się kopać jakby? Tutaj dalej da się kopać i tu już jest koniec jakby, a więc jest to ciekawe. No i tutaj pod tym nawet też można sobie kopać. Na pewno będziemy musieli poszukać jakby najlepszego sposobu na te jakby sekretne pomieszczenia, no bo powiem wam, że to jest chyba aktualnie najmocniejszy sposób na gemy, tak mi się wydaje. Teraz ogólnie 4 miliony musimy dozbierać, żebyśmy mogli sobie kupić tutaj tą łopatę safirową, no i później tutaj ametystową, ale to będzie trudne. W ogóle jaką ona ma jakość? Divine ma jakość. Ogólnie przydałoby się diamentową kupić, ale ona kosztuje 10 milionów, a ludzie sprzedają ją po 30. Jakby zobaczmy, ile w ogóle tych wiaderek mamy. Klikamy sobie tutaj i wiaderek mamy 14. Milion gemów w 2 minuty zarobiłem. Aktualnie no to jest mega mocny sposób na gemy. Jakby te wiaderka oczywiście możemy sobie zamienić, już wam mówię na co. Tutaj w magicznej maszynie na potkę na huge, tylko to 16 kosztuje, ta potka jest warta milion gemów, albo na tutaj takie charmy. No i po prostu możecie sobie skraftować to na taki charm na przykład. No tylko to jest średnio opłacalne. Chyba najlepiej na tą potkę zbierać te 16 tych wiaderek.
W ogóle nie wiem, jak te kryształy się zdobywa, bo tutaj potrzebujemy do craftowania tylko tych wiaderek, a tutaj to do czego nie wiem, też będziemy musieli to wyczaić. No i tutaj za 50 farby możecie sobie też taki enchant zrobić, który też jest dosyć mocny podobno, ale zobaczymy później. Dobra, tak jak mówię, na początku musimy na pewno najlepszą łopatę teraz ogarnąć, żebyśmy szybko dostali się na sam koniec. I powiem wam, że ciekawie, dosłownie obok znalazłem kolejny sekretny pokój. Jakby czy ja wziąłem wiaderko, dosłownie wykopałem sobie tutaj, zobaczcie zresztą sami, taką dziurę i cyk, i wpadłem tutaj. Dobra, napełniamy kolejny, mamy kolejny milion gemów, a więc to jest naprawdę mocne, przynajmniej na razie. Póki tego nie znerfią, bo może być tak, że jak wyjdziecie sobie z tej kopalni, to zrobią tak, że ona się będzie resetować na przykład. To by było w sumie słabe i tak naprawdę bez sensu, bo po co wtedy ta kopalnia miałaby 10 takich miejsc, w których moglibyście sobie wykopać, a więc możliwe, że nie znerfią tego. I teraz w sumie ten pokój chyba jest większy niż tamten. Dobra, ja to paliwo dalej ogarniam i farmię do 4 milionów. Ale co jak co, to jest taki sposób, że dosłownie każdy to może robić. Nie musicie mieć żadnych petów, nie musicie mieć game passów, nie musicie mieć niczego, bo każdy tak samo te coiny farmi, każdy może tak samo sobie łopatę zdobyć, no i każdy w taki sam sposób dostaje te wiaderka. A więc no tutaj nikt nie może napisać, że o, ty farmisz więcej, bo masz game passy, no bo każdy tak samo farmi. Dobra, i ponownie wszystko tam wykopałem i teraz mamy 22 wiaderka, czyli 1 800 000 gemów dosłownie w chwilę, moment i w ogóle jeszcze musimy inne rzeczy porobić, bo jak widzicie mam 3 te skrzynki, mam tutaj jeden klucz, tu mam jeszcze 5 do przerobienia, a więc jest dużo innych rzeczy do roboty jeszcze, ale no ta kopalnia jest mocna, jakby na pewno jeszcze będziemy musieli łowienie przetestować, bo łowienie też może być mocne, bo z łowienia lecą wam takie skrzynki, gdzie taka jedna skrzynka 400 tysięcy gemów jest warta i powiem wam, że sporo rzeczy z niej leci, 11 itemków i potka jakaś nam wyleci, jakby czy tutaj coś dobrego może wyleci, no teraz giga słabo. Raczej opłaca się bardziej sprzedawać te skrzynki, aniżeli je otwierać, no ale tak trzy sobie otwórzmy. No niestety nic słabego. Może czasem coś dobrego z tego może wylecieć, ale nam niestety nic nie wyleciało. Jeszcze w sumie kolejna rzecz, którą musimy teraz przetestować, to na pewno są te flagi. Dwie sobie takie ogarnąłem i te nowe charmy też na pewno będziemy musieli sprawdzić. Tu mamy jedną skrzynkę dodatkowo, jeszcze możemy sobie ją otworzyć. No tu taki enchant piątka była, więc no tak w miarę, powiem wam. Jakby raczej polecam wam to sprzedawać, bo ciężko jest trafić coś dobrego. I mamy też ogólnie 8 kluczy, w sumie to 9 kluczy, a więc to też na pewno będziemy musieli zrobić. Ogólnie sporo zmian było jakby w tym update'cie, powiem wam. Sporo rzeczy ponerfili, jakby piniaty ponerfili podobno. Nie wiem, czy Lucky Bloki ponerfili, bo Lucky Bloki też były bardzo mocne, tam ludziom leciały enchanty siódemki, nie wiem, czy dalej lecą. Będziemy musieli to przetestować ogólnie, też jest tutaj ten box, jakby to leci wam też z dropu normalnie. Ja już sobie dwa takie boxy zapełniłem, tutaj zobaczcie, mamy dwa te boxy i tutaj też na samym dole są te coiny, których ostatnio znaleźć nie mogłem. Ale dobra, w sumie jeszcze jedno rzecz zróbmy, jakby widz mi pisał jeden, że wysłał mi w mailboxie nowe charma, więc od razu sobie to sprawdzimy. I przy okazji wszystkie charmy możemy sprawdzić. Tu oczywiście dziękuję za potkę, tutaj bombki i tutaj mamy flagę od Simona, więc dziękuję za flagę i tutaj właśnie mamy tego charma od Clevera i to tego najlepszego, tego Overlorda. Zobaczymy, jak to działa. Tutaj mamy też takie peciki, oczywiście dziękuję. Tutaj kolejna rainbow flaga, tutaj takie peciki, tutaj pozdro oczywiście, tutaj Jafan też oczywiście.
Dziękuję. I tutaj mamy kolejnego charma od hakera, którego też zaraz przetestujemy. I tutaj jeszcze w ogóle ekskluzywa mamy od Ludwika, więc Ludwikowi też dziękuję za tutaj te rzeczy. Tutaj elo, elo, tutaj też dziękuję za te dwa ekskluzywy. Tutaj siema, siema nam wysłał takiego ekskluzywa. Tutaj taki kolejny od Eryka, więc dziękuję za te wszystkie ekskluzywy i tutaj te potki oczywiście. Tutaj pozdro, tutaj takie do farmienia, tutaj też takie. Tutaj konewka, też nam się konewka przyda, chociaż tych konewek już mam dużo. Oczywiście za wszystko tutaj wam dziękuję. No i tutaj pozdrawiam też Oliwię i Briana. Oczywiście jak chcecie mi coś wysłać, to mój nick to holixmega, ale dobra, mamy dużo innych rzeczy do zrobienia. Jeszcze kopalnię musimy stestować, ale teraz powiem wam, że w sumie spróbowałbym jednej rzeczy, bo jak wiecie, skończył się Sylwester po 3 tygodniach w Pet Simulatorze, a więc tutaj w sekretnym pomieszczeniu z Prestonem powinni zmienić jakby to i zobaczmy, co teraz jest. I teraz znowu ten kod jest, a więc ciekawie, jakby ogólnie widz powiedział mi, jak znaleźć ten kod. Nie wiem, czy to jest taki prawdziwy kod, czy nieprawdziwy, ale podobno ten kod działa. Jakby zjeżdżamy sobie tutaj na dół i zobaczcie tutaj w nubie. Tu macie kod jakiś dziwny w tym hoverboardzie. Muszę go przepisać sobie i zobaczymy, czy to tutaj zadziała. No jak to nie zadziała, to nie wiem, co zadziała. Jakby zobaczcie, że to jest coś takiego kompletnie dziwnego, a więc to musi zadziałać. I ten kod wygląda w taki sposób. Widz mi mówił, żeby pisać bez wykrzyknika, bo tam na końcu jest jeszcze wykrzyknik, a więc zobaczmy, cyk. No i niestety dalej nie. Jakby nie wiem, może dostaliśmy jakiś prezent czy coś. Podobno jakiś prezent miałem dostać, ale no nie wiem, czy coś dostałem, bo ja tego tyle mam, że może coś mi wyskoczyło wcześniej, bo jakby wpisałem już ten kod dwa razy. Teraz spróbujmy z tym wykrzyknikiem zobaczyć, no i dalej to samo. Ewentualnie tutaj jest jeszcze jedna opcja, jakby zamiast 0, bo to wygląda jak 0 na tym kodzie, to wpiszmy po prostu duże O, chociaż no to inaczej wygląda wtedy. No i zobaczmy, czy to zadziała. No niestety dalej to samo, nie wiem, ten kod na pewno do czegoś jest, ale raczej nie do tego sekretnego pomieszczenia. W sumie wiem, do czego on może jeszcze być. Jest jeszcze pewna opcja, bo tutaj wam mówiłem, że musicie wpisać knock knock, no i wtedy tutaj wam się E pojawi. Jak raz klikniecie, to nic się nie stanie, ale jak będziecie spamować tak długo bardzo, to się tutaj Preston pokaże. Zresztą zaraz sami zobaczycie, tylko musimy trochę sobie właśnie przyspamować, no i jest Preston. I tutaj Preston nam opowiada jakiś, nie wiem, suchar, no i sobie tam wraca. I nie, może jakbyśmy tutaj wpisali ten kod? Możliwe, że to jest jakiś dziwny szyfr, który trzeba rozszyfrować i on będzie jakąś wskazówką, jak się dostać do tego Preston Shopu, bo ogólnie też jest taki sekretny ticket, który nie wiadomo do czego służy. Jakby wpiszmy jeszcze z wykrzyknikiem, no i dalej nic. Ewentualnie może jak teraz wpiszemy knock knock i będziemy spamować, to teraz coś się pokaże, zobaczymy w sumie. Jakby pokażę wam później jeszcze ten ticket właśnie, bo wydaje mi się, że ten ticket jakoś dziwnie się zdobywa i on pewnie tutaj będzie w tym pomieszczeniu. Może jakieś koło będzie mistyczne właśnie. Dobra, spamujemy sobie, spamujemy, no i proszę, Preston, pokaż mi się tutaj. Gemy mi się sypią, wszędzie tutaj pełno gemów. Powiem wam, że teraz jakoś nie chce ten Preston wyjść. Spamuję, spamuję i nie chce wyjść ten Preston. Chyba się obraził, jakiś dziwny kod wpisałem. A nie, dobra, pojawił się Preston. Dobra, i tutaj się nie da wejść do niego, jakby da się go przesunąć, ale nie da się tam wejść. No i tutaj znowu coś tam nam napisał. No jest to na pewno dziwna rzecz, mam nadzieję, że ktoś to rozwiąże za niedługo. Jakby teraz na szybko pójdźmy jeszcze tylko zobaczyć właśnie ten ticket i wracamy do kopania, bo tam jeszcze dużo jest do przetestowania. No i właśnie tutaj sobie zobaczcie, że jest jakiś ticket, którego nie wiadomo jak zdobyć. Nikt tego nie rozwiązał chyba W ogóle tego nie ma na Trade Plazie jeszcze, a więc nikt nie dowiedział się, w jaki sposób na pewno ten ticket zdobyć, bo jakby ktoś go zdobył, to by na pewno wystawił. Ogólnie tutaj też na Trade Plazie jest ten itemek, już gigatani w sumie jest, ale podobno nie jest jakiś super dobry. Jedno, co możemy sobie kupić, to te tutaj magiczne shard za 600 tysięcy. Nie wiem, jak one działają, czy to jest coś takiego jak to, czy to jest coś innego, czy to można otworzyć. Nie można tego otwierać. Ja myślałem, że to jest do otwierania. Dobra, trochę zmarnowałem gemy, ale dobra, wracamy do kopalni. Albo w sumie zanim jeszcze pójdziemy do kopalni, to otwórzmy sobie te sekretne klucze, bo mamy ich aż 10, 4 miliony, to jest warte. Powiem wam, że sporo, chociaż no trochę to już i tak leci z ceną w dół, bo jakby wczoraj to chodziło po 600 tysięcy, dzisiaj już 387, a więc trochę w dół to idzie. Mam nadzieję, że nie znerfili tego, bo ogólnie strasznie dużo nerfów było. Tak jak mówię, na pewno znerfili piniaty, nie wiem czy lucky bloki. W sumie zróbmy to tak, że 5 kluczy otworzymy tutaj w tym magicznym drzewie, a 5 otworzymy w tamtych skrzynkach, które tam gdzieś dalej są. Bo te skrzynki w sumie też są spoko. Jakby no na pewno wiem, że tutaj są ciekawe rzeczy. No ja mam super ciekawe jak zwykle. Mam nadzieję, że chociaż jakiś enchant szóstka nam z tego wyleci. Ogólnie teraz na pewno będziemy musieli zrobić full team najlepszych enchantów. No powiem wam, że chyba to też znerfili. Znowu buty i rainbow kupy. Ale tak jak mówię, ogólnie będziemy musieli teraz zrobić team najlepszych enchantów, bo enchanty poszły mocno w dół. Nie wiem, powiem wam, że jak teraz będą te kupy i tak dalej, to oni to chyba znerfili. No co jest? Trzeci raz to samo. Oni to chyba ponerfili wszystko. Nie wiem, powiem wam, że albo coś mi się zbugowało, albo to nerf dostało. Jak czwarty raz mi wyskoczy to samo, to naprawdę poddaję się. No i to samo czwarty raz. No nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Sprzedawajcie te klucze. Znerfili to mocno, powiem wam. Zobaczmy, czy piąty raz z rzędu mi wyskoczy. No nie no, trochę bez sensu to zrobili, jakby albo mam takiego pecha, albo i to znerfili, no ale trochę powinni to znerfić, a nie tak, że to jest bez sensu totalnie. No nie wierzę w to. Coś mi się zbugowało, albo to nerf dostało. Dobra, idziemy przetestować te skrzynki. Może tych skrzynek nie znerfili. No jakby to gdzieś tutaj chyba było. W sumie troszeczkę bliżej. To było tutaj. No i jak tu będzie mi to samo lecieć, to naprawdę się poddaję. I tu jest napisane, że nie mogę tu wejść. A nie, dobra, teraz już mogę. Jakby miałem takie coś, że nie mogłem wejść. Dobra, i wybierzmy sobie tutaj to i zobaczmy, co nam tu wyleci. No but nam wyleciał. A co tutaj było? Czy tutaj był but i kupa? Zobaczmy. No tutaj był charm i tu było coś takiego. No to troszeczkę lepiej, powiem wam. Powiem wam, że mieli 3 tygodnie na przygotowanie tego, a to wygląda, jakby to wszystko było nieprzetestowane, powiem wam. No i Rainbow kupa, a tutaj co będzie? Tutaj potka, no i tutaj niby coś takiego. Powiem wam, że nerf to raczej dostało. Raczej na pewno to nerf dostało, sprzedawajcie to koniecznie. Nie otwierajcie tego, bo nie ma sensu. No dobra, tutaj enchant szóstka jakiś dopiero co nam wyleciał. A tutaj co dalej było? Tutaj but i tutaj potka. No teoretycznie mamy jakiś enchant szóstkę teraz. Jakby jeszcze raz tutaj sobie to otwórzmy i pójdźmy sprawdzić ostatni secret, no bo tam od razu będzie widać, jak coś znerfili. Cyk, zobaczmy, no i znowu but. Wcześniej na stówę tylu butów nie dostawałem. Teraz same buty mi lecą. Tutaj potka i tutaj enchant siódemka. No ciekawe, ciekawe jestem, że ja cały czas buty trafiam. Dobra, zobaczmy tutaj to. Tutaj, tak jak mówię, od razu będzie widać, jak to znerfią. No i tutaj tego chyba nie znerfili, bo jest 50 kluczy, 1%, wcześniej też tak było. Zobaczmy, co nam wyleci. 3 klucze nam wylecą.
No to tak słabo, powiem wam. Dobra, jakby przetestujmy jeszcze, jak działa ta cała Rainbow Flaga i idziemy maksować kopalnię. Jakby teraz właśnie sobie odpalmy tą Rainbow Flagę i to zobaczcie, że zmienia wygląd wszystkich petów w Rainbowy. No i wtedy dużo szybciej klepią te pety, a jak jeszcze macie huge, to już w ogóle to jest masakra, bo huge Rainbow dużo więcej biją niż na przykład Gold Huge. I zobaczcie, jak to teraz leci. Ciekawe, ile w sumie w ciągu 5 minut gemów wyfarmimy, tylko chyba teamu nie mam pod to. A nie, dobra, mam team, tylko potki nie miałem założonej. Dobra, teraz mam, zobaczymy, ile w ciągu 5 minut będzie. Kończy mamy prawie 50 tysięcy, a więc nie jest to jakoś super dużo. Myślę, że tyle samo by mi poleciało z flagą na diamenty, a ta rainbow flaga kosztuje 50 tysięcy gemów. Jakby jeszcze możemy shiny flagę przetestować, bo wtedy wszystkie pety się będą świecić oczywiście. Tylko że shiny pety chyba nie biją więcej, nie wiem w sumie, co jest lepsze. Chociaż może te shiny klepią więcej, bo tak jakoś by szybciej to rozwalają. Ale dobra, mniejsza w to, jakby zmarnujemy tą flagę, ale wracamy do kopalni, bo tam jeszcze musimy dokopać się do końca tej kopalni, zobaczyć, co jest na końcu tej kopalni. Tutaj jeszcze mamy dwa razy tyle do zdobycia, więc jeszcze trochę roboty jest. Dobra, i powiem wam, że trochę to zajęło, ale już mamy na chyba safirową łopatę? Dokładnie tak. To jest Exotic, to jest druga najlepsza, ta ostatnia kosztuje 12,5 miliona, do tej naprawdę długo kopałem. Zobaczmy, jak daleko z tą nam uda się dokopać. No jakby z tą idzie tutaj giga szybko ten poziom, no tutaj już na hita nie idzie, ale też idzie dosyć szybko. Tutaj te skrzynki, powiem wam, że też są mocne, jakby dużo tych skrzynek się respi. Tutaj prawie 500 gemów dostaliśmy, jakby to nie jest wcale tak mało, powiem wam. Te skrzynki dosłownie co chwilę spotykam. Jakby dokopmy się do kolejnego poziomu. Zobaczymy, jak z kolejnym będzie szło. Tutaj mamy kolejne. No i tutaj już tak powiem wam, że super to nie idzie. Tak na kilka hitów. Tutaj w ogóle jakiś nowy materiał. Takiego materiału jeszcze nie widziałem. 80 tysięcy gemów za niego dostaliśmy. Może tu nowe skrzynki spotkamy, nowy rodzaj skrzynek. Spróbujmy się jeszcze niżej dokopać. Jakby minusem tej kopalni niestety jest to, że lecą itemki, ale tu nie widać, jakie lecą itemki, przez to, że no tutaj ekwipunku jakby nie macie. Trochę to bez sensu jest, powinien to poprawić, bo na przykład poleciał mi raz jakiś czerwony itemek i ja nie wiem, co mi poleciało. Tutaj na przykład zobaczcie, dwie skrzynki takie. No i 1000 gemów prawie. Dobra, i tu mamy kolejny poziom, który wygląda tak dosyć podobnie jak ten, ale tutaj zobaczcie, jak to ciężko schodzi. Kopię, kopię i kopię i dalej nie mogę się dokopać. Jakby musimy tą ostatnią łopatę ogarnąć teraz. Kopię sobie tutaj na takich wyższych poziomach, bo tutaj wszystko na hita schodzi i farmimy do tej ostatniej łopaty. I powiem wam, że ogólnie teraz znalezienie tego pomieszczenia sekretnego po raz kolejny zajęło mi z jakieś 20 minut, a więc nie wiem, czy oni to znerfili, czy wtedy tyle farta miałem, ale teraz jakieś takie większe znalazłem. Ile tutaj tego jest, zobaczcie, tutaj się to ciągnie cały czas. To może oni teraz to tak zrobili, że ciężej jest znaleźć to pomieszczenie, ale to jest większe, bo zobaczcie, tutaj jeszcze tego pełno jest, no nie wiem, tutaj jest z 20 tej farby co najmniej. Dobra, postaram się to wszystko teraz wyzbierać, już prawie mamy w ogóle na tą łopatę całą. Teraz w sumie przy okazji możemy sobie już łopatę najlepszą kupić. Spróbujemy jeszcze do końca się dokopać, ale tutaj też najważniejsza rzecz, jak znajdziecie taki sekretny pokój, to musicie zrobić sobie wejście do tej kopalni. Zobaczcie, ja sobie robię taki tutaj zygzak, jakby po krawędziach kopalni i wtedy mega łatwo później możecie sobie wrócić do tego miejsca, bo często to jest tak, że to jest mega nisko i później ciężko jest trafić. A jak taki zygzak sobie zrobicie, No to później tylko wzdłuż tego zygzaka idziecie i tutaj mega łatwo możecie z powrotem trafić. Dobra, wyławiam to wszystko, czy jak to powiedzieć? Zbieram w sobie po prostu to wszystko. Zobaczymy, ile będzie mieć tych wiaderek właśnie. Dobra, i powiem wam, że mamy tyle tego wszystkiego, że kopalnia się zapadła. Nie zdążyłem wszystkiego wyłowić, mamy 46 wiaderek. W kolejnym odcinku zastanowimy się, co z tym wszystkim zrobić.